Cześć, nazywam się Emilia Wojciechowska. Nie wiem, jak ty się nazywasz, ale wiem, że słuchasz podcastu Niezarobiona jestem. Odcinek trzeci. Gdy czujesz się jak oszust. Mimo że została wydana w dwa tysiące osiemnastym roku, dopiero w dwa tysiące dwudziestym gra Among Us zyskała światową popularność dzięki znanym youtuberom. W tej grze drużyna wykonuje wspólnie zadania, a w jej szeregach znajduje się jeden lub więcej impostorów, oszustów lub zdrajców. Czy ty masz takiego impostora w sobie? Sprawdzisz to w dzisiejszym odcinku i przy okazji dowiesz się, jak radzić sobie z syndromem oszusta. Na początek zapraszam Cię do wzięcia głębokiego oddechu, co sprawi, że cała Twoja uwaga skupi się właśnie na tu i teraz. Weź razem ze mną głęboki wdech i długi, długi wydech. Mam do Ciebie kilka pytań. Czy przed publikacją posta, artykułu czy story czujesz podenerwowanie, bo obawiasz się negatywnych reakcji, hejtu, wytknięcia błędów? Czy czujesz, że Twoje dotychczasowe osiągnięcia były raczej kwestią szczęścia niż kompetencji? Czy bagatelizujesz swoje osiągnięcia, bo nie sądzisz, że są takie super, jak myślą inni? Czy masz taki ciągły lęk z tyłu głowy, że inni wkrótce zorientują się, że nie jesteś aż tak kompetentny, aż taka kompetentna? Jeśli na większość pytań odpowiedziałeś lub odpowiedziałaś tak, to znaczy, że dotyczy cię syndrom oszusta. Syndrom oszusta, inaczej impostoryzm, to poczucie, że nie zasługujesz na sukces, a wszystkie twoje osiągnięcia były kwestią przypadku czy innych zewnętrznych czynników, ale na pewno nie twoich kompetencji czy talentów. To również poczucie, że inni mylą się co do ciebie, gdy cię chwalą lub nagradzają. Coś tak silnie odgradza syndrom oszusta od po prostu chwilowego poczucia, że po prostu się do czegoś nie nadajesz, to takie silne poczucie, że ktoś zaraz przyjdzie, nie wiadomo kto, po prostu jakiś tajemniczy ktoś zaraz przyjdzie i cię zdemaskuje. Zdemaskuje, odkryje, że wcale nie jesteś taki fajny, nie jesteś taka fajna, jak inni myślą o tobie. Chciałabym tutaj podzielić się moją historią, bo tak naprawdę dopiero przygotowując się do tego odcinka, zdałam sobie sprawę, kiedy ten syndrom oszusta się pojawił i że on tak naprawdę był ze mną dużo wcześniej niż myślałam. Myślę, że w tej historii dużo słuchaczy, a szczególnie słuchaczek, odnajdzie też siebie. Gdy byłam dzieckiem, gdy chodziłam do szkoły, byłam uważana za tak zwane zdolne dziecko. No, miałam oceny super ze wszystkich przedmiotów, chodziłam na różne konkursy i tak naprawdę nauka nie sprawiała mi jakiegoś większego problemu. To nie było tak, że ja siedziałam po dwanaście godzin dziennie i coś kułam do sprawdzianów, do kartkówek czy po prostu do szkoły.
Tylko po prostu to, co pojawiało się na lekcji, zazwyczaj mi wystarczało, ewentualnie tylko coś tam trzeba było się douczyć do sprawdzianów, regularnie odrabiać zadania domowe i to było wszystko. No i tak przetrwałam podstawówkę, gimnazjum, liceum, które było jednym z lepszych liceów w regionie. No i wiadomo, jakby tam pojawiły się jakieś pierwsze trudności, ale wciąż nie było to coś, z czym bym sobie nie poradziła. Aż poszłam na studia. Studia, całkiem inny świat. W końcu przyszedł czas pierwszego egzaminu, można powiedzieć podniosłe wydarzenie w życiu każdego studenta. I był to egzamin z najważniejszego przedmiotu w tym semestrze, bo studiowałam zarządzanie, a był to egzamin z podstaw zarządzania. Z takim sędziwym profesorem, który wydał książkę, oczywiście z tej książki był to egzamin przede wszystkim. No i ja jestem taką osobą bardzo konkretną. Nie lubię lać wody. Tak samo te podcasty, no one nie będą trwały godzinę czy dwóch. Tutaj daję wam konkret, konkretne, co to jest, co z tym zrobić. Koniec, do widzenia, kilkanaście minut i załatwione. Tak samo wszelkie odpowiedzi na sprawdzianach, czy wypracowania. Miałam z nimi problem, żeby gdzieś tam dotrzeć do tej wymaganej liczby słów. No właśnie, bo ja wolałam konkrety. I tak samo podeszłam do tego egzaminu. Po prostu konkrety, szybko odpowiedziałam na pytanie. I jakie było moje zdziwienie, gdy odbierając indeks, z pewnością, że przecież odpowiedziałam na wszystkie pytania, zobaczyłam w indeksie dwóje. I wiecie, to było takie, ale jak to? To była w ogóle pierwsza dwuja, tam jedynka, może tak wracając do czasów szkolnych, to była taka moja pierwsza jedynka w sumie z jakiegokolwiek sprawdzianu, tak? I to było, ale halo, no przecież ja jestem zdolna, tak? Przecież wszyscy mi to mówili, a tutaj nagle dostaję dwóje z egzaminu i to pierwszego i to takiego ważnego na studiach, to ja się chyba do tego nie nadaję. To chyba coś ze mną jest nie tak, to chyba przez te wszystkie lata szkoły ja jakoś musiałam się prześlizgiwać. Ja oszukałam cały świat. Ja wcale nie byłam taka zdolna, tylko po prostu mi się udawało. I słuchajcie, taki cały wizerunek, który może nie tyle ja budowałam, ale inni gdzieś tam budowali, ale który ja przyjęłam, legł w gruzach. I od tamtego momentu zaczęłam bardzo mocno wątpić w siebie. I jest taka rzecz, której ja bardzo żałuję, jeśli chodzi o studia. Generalnie nie żałuję wielu rzeczy w życiu. Staram się nie żałować, podchodzę do życia na zasadzie stało się, okej, już tego nie zmienię. Ale są takie dwie rzeczy, których żałuję, a to są właśnie dwie rzeczy z okresu studiów. Pierwsza jest rzecz taka, że nie wyjechałam nigdy na Erasmusa. Druga rzecz jest taka, że nie angażowałam się w działalności organizacji studenckich, poza jedną, ale tam mój udział był ograniczony, ale chciałam, marzyłam o tym, żeby na przykład wstąpić do AIESEC-u, takiej międzynarodowej organizacji, ale zarówno jeśli chodzi o organizację, jak i o Erasmusa, ja po prostu bałam się, że nie dam rady. Bałam się, że sobie nie poradzę za granicą, sama, na uczelni w obcym kraju. A jeśli chodzi o organizację, stwierdziłam, jeśli miałabym um, zostać kierownikiem jakiegoś projektu i miałabym mieć na swoich barkach cały jeden projekt i wszystko, cała odpowiedzialność leży na mnie, mm-mm. I stchórzyłam, słuchajcie, ani nie pojechałam na Erasmusa, ani nie aplikowałam do żadnej większej organizacji, bo po prostu myślałam, że ja się do tego nie nadaję, że to nie jest dla mnie, no bo ja wcale nie jestem taka zdolna, jak, jak myślałam i jak wszyscy inni myśleli. Ja po prostu jakoś udawałam całe życie. I syndrom oszusta przeszkadzał mi też w rozwijaniu swojej marki, gdy zaczynałam działalność w internecie. Mimo zdobytych kompetencji, mimo doświadczenia zawodowego i dobrych opinii osób, z którymi już współpracowałam jeszcze przed pokazaniem się w internecie, publikacja każdego artykułu, każdego posta czy live'a wiązała się u mnie z takim ciągłym poczuciem, że zaraz ktoś zdemaskuje moją niekompetencję, że wszyscy odkryją to, co ja już odkryłam, tak, że wcale ja nie jestem taka super, jak myślą. Bałam się, że przyjdzie ktoś, kto w mojej branży jest bardziej doświadczony, lepszy, no i powie mi, to jest źle, to jest źle, to jest źle, tamto źle, w ogóle co ty ludziom gadasz, jakie głupoty opowiadasz. I słuchajcie, dochodziło nawet do tego, że gdy ktoś z, z mojej konkurencji, z tej, która była już dłużej na rynku, dodawał mnie do znajomych na Facebooku, no to ja owszem przyjmowałam to zaproszenie, ale jeśli postowałam cokolwiek związanego z moją działalnością, zaproszenie na webinar, jakiś post, jakiś artykuł, to ja chowałam tego posta przed tymi osobami. Aż do takiego poziomu to u mnie doszło. Być może to jest też coś, co ty znasz. Być może nadal to jest u ciebie, być może nadal się tak zachowujesz, no to już <laughs> przynajmniej wiesz, co to jest. I bardzo ważne, syndrom oszusta to nie jest takie chwilowe zwątpienie w siebie. To się zdarza, tak? Nie wiem, mamy jakiś gorszy miesiąc, no to zaraz już nas nachodzą myśli, że my się do tego nie nadajemy i rzucamy to wszystko w piździec. To nie jest to. To nie jest syndrom oszusta, to po prostu się zdarza. I nawet dobrze, że się zdarza, no bo świadczy to, że jesteśmy ludźmi, <laughs> tak? To nie dotyczy też ciebie, syndrom oszusta, gdy dopiero zaczynasz jakąś działalność czy ym, jakąś pracę w jakimś obszarze i masz takie poczucie, wiem, że nic nie wiem. To jest bardzo zdrowe poczucie, to jest, świadczy o pokorze i wręcz gdyby było na odwrót, to by było dużo gorzej, tak? Gdybyś nie miała, nie miał poczucia wiem, że nic nie wiem, tylko wiem, że wiem wszystko, jestem ekspertem i posiadałem wszystkie rozumy. Czyli tutaj taka lewa połowa wykresu efektu Krugera-Dunninga. Efekt Krugera-Dunninga to jest to takie prawo, które mówi o tym, że im mniej ktoś wie na jakiś temat, tym bardziej czuje się pewny siebie, a im więcej wie, tym ta pewność siebie spada, ponieważ właśnie tak naprawdę zaczyna zauważać, czego jeszcze nie wie. Więc gdy ty dopiero co w jakiejś branży zaczynasz i wydaje ci się, że wiesz, że wiesz wszystko, to to nie jest okej.
Ale gdy masz takie poczucie, wiem, że nic nie wiem, to to jest okej, ale to nie jest syndrom oszusta. Po raz pierwszy syndrom oszusta został opisany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku przez Pauline Rose Clance i Suzanne Imes z Uniwersytetu Stanu Georgia i one zebrały wnioski ze spotkań indywidualnych i grupowych i terapii grupowych z ponad stu pięćdziesięcioma kobietami. I to były kobiety, które piastowały jakieś wysokie stanowiska, na przykład w prawie, były to naukowczynie z tytułem doktora, ale były to też studentki z najlepszych uniwersytetów, które miały bardzo wysokie wyniki, dostały się z wysokimi wynikami na te studia albo tam na bardzo dobrych wynikach zaliczały egzaminy. I wszystkie je łączyło właśnie to poczucie, że one tak naprawdę nie zasługują na te osiągnięcia, że one nie są takie dobre, że one nie są takie kompetentne i że w jakiś sposób oszukały cały świat. Czyli to jest też taki kolejny element, że to nie dotyczy, to nie chodzi o takie zwątpienie po prostu, tylko zwątpienie, jeśli odnosisz jakiś sukces. I właśnie te badaczki jako pierwsze właśnie pracowały z kobietami i twierdziły na początku, że syndrom ten dotyka tylko i wyłącznie kobiet. Jednak późniejsze badania w latach osiemdziesiątych pokazały, że dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn. I niektórzy badacze uważają, że mężczyźni przeżywają ten syndrom oszusta mocniej. Dlaczego? No standardowo, dlatego, że rzadziej się przyznają do tego i też nie dzielą się swoimi przeżyciami z innymi. Jednak gdy powiesz, że jest ci jakoś nie w porządku, to już trochę łatwiej, trochę lepiej sobie z tym poradzić. I mało tego, badacze wskazują, że nawet około siedemdziesiąt procent populacji w jakimś okresie życia ten syndrom oszusta odczuwało. Znasz takie osoby jak Tom Hanks, Emma Watson, czy twórca takich seriali jak um, Dwóch i pół, czy Teoria Wielkiego Podrywu, Chad Lore? Oni wszyscy, pomimo swoich sukcesów, uważają się za oszustów. Całkiem niezłe towarzystwo, przyznasz. I być może myślisz sobie, no dobra, okej, rozpoznaję w sobie, cierpię na syndrom oszusta, no ale właściwie co z tego, skoro i tak te sukcesy osiągam, może w nie nie wierzę, może czuję, że nie zasługuję, no ale jednak osiągam, więc teoretycznie co w tym złego? A no właśnie to, że po pierwsze syndrom oszusta odbiera ci szansę. Tak jak mi syndrom oszusta odebrał szansę na fajny wyjazd albo na zdobycie fajnego doświadczenia, syndrom oszusta odbiera też tobie szansę. Nie pokazujesz się, nie podejmujesz ryzyka, nie wchodzisz na przykład w jakieś nowe projekty, współpracę, nie wypowiadasz się w mediach, gdy jesteś o to proszony lub proszona. Po prostu masz poczucie, że ty się na tym nie znasz, więc nie wchodzisz w nowe rzeczy, dlatego tracisz różne szanse. Także boisz się zabrać głos, bo na przykład, nie wiem, na jakimś spotkaniu czy na jakiejś konferencji jest panel ekspercki, w którym bierzesz udział, a ty boisz się zabrać głos, bo boisz się, że nie wyczerpiesz tematu, że czegoś nie dopowiesz, ktoś to wytknie. Odkładasz jakieś fajne projekty na później, no bo boisz się, że nie wyjdzie, no bo przecież jeszcze umiesz za mało. Tutaj perfekcjonizm też jest bardzo silnym elementem syndromu oszusta. Kolejny efekt, jeśli się tym nie zajmiesz, to jest stres, to jest przepracowanie, co może nawet doprowadzić do depresji, a wręcz, uwaga, myśli samobójczych. Dlatego, że jeśli to się połączy z um, pewnymi cechami osobowościowymi, to może tutaj pojawić się taki bardzo silny lęk, że ta prawda o tobie wyjdzie na zewnątrz, to, że nie jesteś tak dobry, jak inni myślą, że jesteś. No i u niektórych to może się wręcz skończyć tragicznie. Nie chcę tutaj straszyć, prawdopodobnie większość osób, która tego słucha, nie doświadczy aż tak silnych efektów, ale sygnalizuję tylko, że jeśli po prostu to zbagatelizujesz, to może się w dość poważną sprawę rozwinąć. Ale dobra wiadomość jest taka, że po pierwsze, już wiesz, co ci jest. Już wiesz, że nie jesteś jedyną osobą, która się z tym zmaga. To już, już sama świadomość tego, co to jest, że nie jesteś sama, pomaga. I możliwe, że właśnie słuchając tego wydałaś lub wydałeś z siebie westchnienie ulgi. Uff, okej, już ktoś to opisał, a więc być może są rozwiązania. Tak, właśnie. Po drugie, nad syndromem oszusta można pracować i mam dla ciebie właśnie pięć wskazówek, które ci w tym pomogą. Po pierwsze, skończ z perfekcjonizmem. Są różne filozofie życiowe. Jest YOLO, jest na przypale albo wcale, a perfekcjoniści mają albo na sto procent, albo wcale. Swoje działania oceniasz zero-jedynkowo. Albo coś się udało, albo nie. Nawet jeśli jest super, ale nie wiem, zabrakło przecinka gdzieś tam jednego, no to już jest totalną klęską. Radzę ci po pierwsze, zmień skalę oceniania swoich działań, żeby to nie było zero-jedynkowo, tylko być może od zera do pięciu i wtedy czwórka też jest okej. Trójka też jest okej. Być może wymagałoby dopracowania, ale to już jest coś. I radzę ci następnym razem wypuść na świat coś niedopracowanego. Na przykład napisz maila bez sprawdzania, co tam właściwie napisałaś. Albo napisz post na Facebooku, taki prosto z serducha, bez redakcji jakiejś większej, co tam po prostu masz na myśli. I zobacz, co się wtedy stanie. Druga wskazówka ode mnie. Daj sobie prawo do porażki. To znaczy przyznaj, że porażki się zdarzają i że mogą się zdarzyć również tobie. Pamiętaj, że porażka to nie jest koniec świata, tylko tak naprawdę normalna kolej rzeczy, jeśli w jakikolwiek sposób działasz, jeśli cokolwiek robisz. No jest to bardzo typowa część życia, bo przecież życie nie składa się tylko i wyłącznie z sukcesów, z tych wspaniałych chwil. Życie to też porażki, dlatego jeśli uważasz inaczej, no to zaklinasz rzeczywistość. Dlatego daj sobie margines na popełnianie błędów. Jeśli porażka się zdarzy, to nie traktuj tego jako osobistą tragedię, nie traktuj tego jako taki przytyk w swoją stronę, tylko po prostu przeżyj oczywiście porażkę, bo to nie jest fajna rzecz. Możesz się zasmucić, możesz się złościć, okej, przeżyj to, ale potem wyciągnij wnioski i nie bierz tego do siebie.
Kolejna bardzo przyjemna wskazówka: doceniaj i świętuj swoje sukcesy, bo sukcesy to efekt twojej ciężkiej pracy połączonej ze zdobywaniem i wiedzy, i doświadczenia. Czyli ty masz te kompetencje, jeśli jakiś sukces osiągnęłaś, osiągnąłeś, no to musiał być wynik jakiejś kompetencji. Doceń to, zauważaj i świętuj. Nie przechodź nad sukcesami do porządku dziennego, bo to nie jest tak, że one się zdarzają codziennie, że będą się zdarzać codziennie. Właśnie, tak jak już mówiłam przy okazji porażki. To nie jest tak, że całe życie może być usłane sukcesami, więc jak już się zdarzają, no to to jest czas, żeby się nagrodzić. Wskazówka numer cztery. Zrozum, że osiąganie wielkich rzeczy wymaga ciągłej nauki i doskonalenia. Jeżeli tak jak mi w szkole wszystko przychodziło ci łatwo, możesz mieć oczekiwania, że już wszystko w życiu będzie ci przychodziło bez wysiłku i gdy coś się nie udaje, próbujesz czegoś nowego i nie jesteś w tym od razu najlepsza lub najlepszy, to tracisz tę pewność siebie. Ale to tak nie działa, bo żeby się czegoś naprawdę dobrze nauczyć, no to potrzebujesz i czasu, i praktyki. Bo na szczyt nie wchodzi się od razu. To jest suma małych, powtarzalnych kroków. I ostatnia wskazówka ode mnie. Nie szukaj uznania na zewnątrz. Naucz się doceniać samą siebie lub samego siebie, bo to od ciebie ma zależeć twoja samoocena. Szukanie na siłę takiego potwierdzenia u innych, potwierdzenia twoich kompetencji, potwierdzenia, że jesteś fajny, może sprawić właśnie, że syndrom oszusta tylko będzie wzbierać na sile. Aha, nikt mnie nie docenia, to pewnie jestem słaby, pewnie się do tego nie nadaje. Skoro nikt tego nie zauważył, to pewnie to wszystko nie ma sensu, tak? Zacznij od tego, by docenić siebie, docenić swoje wysiłki. I to jest pięć wskazówek, ale proponuję ci jeszcze dwa ćwiczenia. Pierwsze, takie, no rzucam wyzwanie. Jestem ciekawa, czy ktoś się odważy, bo skoro boisz się, że ktoś przyjdzie i ci wytknie niekompetencje, no to może skonfrontuj się z tym. Z doświadczeń moich i moich klientów wynika, że konfrontacja z czymś, czego się boimy, odbiera temu czemuś moc. No i pomyśl sobie, boisz się, że ktoś przyjdzie i wytknie ci niekompetencje. Kto to mógłby być? Kogo takiego się boisz? Zazwyczaj jak zadaję to pytanie, to moi klienci nie wiedzą, nigdy o tym wcześniej nie myśleli, po prostu przyjdzie ktoś, tak? Ale pomyśl, kto z twojej branży na przykład, albo z twoich bliskich mógłby przyjść i wytknąć ci, że coś jest nie okej. Kto wie lepiej od ciebie? Możesz sobie wybrać właśnie jakiś autorytet ze swojej branży i napisz do tej osoby. Napisz do tej osoby: dzień dobry, napisałam taki i taki artykuł, a ponieważ bardzo panią cenię, jest pani autorytetem dla mnie w tej dziedzinie, chciałabym, żeby oceniła pani ten artykuł. Czy on jest um, dobry, czy jest zgodny z um, obecną wiedzą, co tam chcesz sprawdzić, czego się boisz. I jestem pewna, że w większości przypadków ta osoba cię nie skrytykuje.
Być może coś tam wskaże ci do poprawienia, ale to tak naprawdę będzie świetna nauka dla ciebie. I pamiętaj, krytyka taka konstruktywna, w sensie, że ktoś mówi, no słuchaj, z tym zdaniem nie do końca się zgodzę, bo jednak badania pokazują, że to i to, to to nie jest przytyk do ciebie, to nie jest jakaś szpilka tobie włożona i dowód na to, że się do niczego nie nadajesz. To jest po prostu ktoś podzielił się z tobą swoją wiedzą, wie trochę lepiej, przeczytał trochę więcej i dzięki temu twoja praca może stawać się lepsza. Popatrz na to z tej strony. I drugie ćwiczenie, bardzo przyjemne, bardzo, możesz się zamienić w ćwiczenie bardzo kreatywne, jeśli chcesz. Wypisz wszystkie swoje sukcesy i wszystkie swoje osiągnięcia, wszystkie swoje zdobyte kompetencje, dyplomy na jednej kartce i powieś nad biurkiem. Przyozdób sobie jakoś ładnie, tutaj ten element kreatywności włączmy i niech to wisi nad biurkiem. I w momencie, kiedy przyjdzie ci do głowy, że na coś nie zasługujesz, że czegoś nie umiesz, że się nie nadajesz, bach, patrzysz sobie na ścianę, a tam widzisz, tutaj takie studia, takie kursy pokończone, tutaj tyle klientek zadowolonych, tutaj tyle współprac fajnych nawiązanych. I co? I jednak się okazuje, że ty coś potrafisz. Jednak się okazuje, że jesteś warty, jednak się okazuje, że masz kompetencje, no bo tak na zdrowy rozum. Gdybyś udawał, gdybyś oszukiwała, to czy byłbyś, byłabyś w stanie tak naprawdę aż tyle osób oszukać? No to właściwie aż jest nielogiczne. Ja na szczęście dzięki pracy ze sobą obłaskawiłam już swojego wewnętrznego oszusta. Czy ty wiesz już, jak to zrobić? Więcej wskazówek i ćwiczeń, a także trochę więcej teorii na temat tego, skąd się bierze syndrom oszusta, znajdziesz w moim e-booku Pokonaj syndrom oszusta i zacznij doceniać siebie, który ma premierę równocześnie z premierą tego odcinka. Link do niego, a także notatki, transkrypcje znajdziesz w notatkach do podcastu na stronie emilia wojciechowska kropka com ukośnik zero trzy. To co? Słyszymy się w kolejnym odcinku?